Hej, z tej strony Zaku. Dzisiaj wrócimy do filmów o malowaniu figurek, ale w nieco zmienionym formacie. Jeśli to się Wam spodoba, być może i powstanie z tego jakaś mała seria. Tak więc hipotetyczną serię o malowaniu chciałem rozpocząć od gry, do której po długiej przerwie mamy zamiar wrócić, czyli do podróży przez Śródziemie. Jako iż niedawno udało nam się dorwać dodatek Cieniste Ścieżki, to właśnie pająki z tego rozszerzenia jako pierwsze pójdą pod pędzel. Jak na amatora w sztuce malarstwa figurkowego przystało, mam zamiar używać tutaj podstawowych technik, głównie speed paintów, ale także z późniejszym podrasowaniem kilku szczegółów normalnymi akrylowymi farbami. Postaram się na filmie zamieścić informacje, jakich kolorów używałem i jakich firm. Na samym początku, żeby farba podkładowa dobrze trzymała się modelu, możemy umyć go ciepłą wodą z mydłem, ale ja z racji lenistwa oszczędziłem sobie ten krok. Pająki potraktowałem czarną farbą Vallejo z puszki. Tak pomalowane modele na czarno nie są jednak dobrą bazą do naszych speed paintów, których będziemy używać. Trzeba będzie je rozjaśnić, co w malarstwie figurkowym nazywa się techniką Zenithal Highlight. To idealny moment, żeby odkurzyć mój stary aerograf, którego użyłem dosłownie raz czy dwa. Nakładam nim dosyć obficie mieszankę białej farby akrylowej z dodatkiem kilku kropel rozcieńczalnika do aerografów. Staram się nakładać farbę głównie od góry, tak jak pada światło, ale także od boku, bowiem na czarnym podkładzie kolory nakładane później nie będą praktycznie w ogóle widoczne. Dodatkowo, aby wydobyć jeszcze trochę szczegółów z kanciastych kształtów i wypustek naszych pająków, używam techniki suchego pędzla, czyli maluję figurki specjalnym puchatym pędzlem z dosłownie odrobiną białej farby. Tutaj przydaje się tak zwana sucha paleta. Możemy wycierać o nią pędzel, aby zetrzeć nadmiar farby, aby zostało jej na pędzlu naprawdę niewiele. I teraz ważny tip. Pędzel nie może być suchy jak wiór. Przed nałożeniem farby możecie zanurzyć go w wodzie i wytrzeć w papierowy ręcznik. W przeciwnym razie bardziej upylimy nasz model niż go zdrybrushujemy. Gdy pająki są już wystarczająco rozjaśnione, możemy przygotować farby kontrastowe. W moim przypadku Speed Painty z Army Paintera, ale kontrasty z Citadela czy Express od Vallejo też tutaj będą ok. To generalnie ten sam typ farby. Jeśli zaś chodzi o kolory, możecie używać naprawdę jakich tylko chcecie. Ja początkowo chciałem wzorować się na kolorystyce pająków z filmu Sorastro na połowie pająków, a z drugą połową nieco bardziej poeksperymentować. Tak więc do tych pierwszych niebieskich pająków zmieszałem mniej więcej pół na pół zielony Plasmatic Bolt z niebieskim Tidal Wave. Do mieszanki dodałem także trochę medium do kontrastów. Farby te nie są rozcieńczalne wodą, dlatego trzeba użyć specjalnego medium do ich rozcieńczenia i, uwaga, nie aplikować kontrastów na mokrą paletę.
mogłyby wtedy ulec rozwarstwieniu. Tak przygotowaną mieszanką pokrywam pierwszego pająka. Za moment użyję jeszcze innych kolorów, ale teraz chcę, żeby stworzyło to taką wstępną niebiesko-turkusową bazę. Kontrasty, w przeciwieństwie do farb typu wash, malują nam całą figurkę, ale są one na tyle transparentne, a ich konsystencja na tyle płynna, że trochę jak wspomniane washe będą wpływać w zakamarki. Dlatego właśnie wcześniej przygotowaliśmy bazę Zenithal Highlight. Figurka na dole będzie ciemniejsza, na górze jaśniejsza, ale nawet te górne zakamarki, tam gdzie wpłynie i zostanie więcej farby, one będą pokolorowane nieco ciemniej. Jeśli kolor danego kontrastu jest zbyt mocny i chcielibyśmy osiągnąć nieco bardziej transparentny, bardziej zdesaturowany efekt, po prostu w mieszance użyjmy więcej medium. Zauważcie też, że na tym etapie używam naprawdę byle jakiego starego pędzla. Chodzi jedynie o to, żeby nałożyć farbę po całości, absolutnie nie przejmując się detalami. W kolejnym kroku do mojej palety dodaję ciemniejszego, błękitnego Speed Painta Beowulf Blue. Nakładam go na niższe partie na odwłoku oraz na głowie pająka, ale także przy łączeniu tych dwóch części oraz na pajęczych odnóżach. Staram się nałożyć to w miarę szybko, zanim ta pierwsza mieszanka jeszcze wyschnie, żeby oba kolory mogły się ładnie zmieszać już na samym modelu. Tym sposobem uzyskam w miarę płynne przejście z jaśniejszego niebieskiego na ten nowy ciemny. W tak zwanym międzyczasie stwierdziłem, iż moje toksyczne pająki są za mało toksyczne, więc dodatkowo nakładam warstwę kontrastu Shamrock Green. Jeśli chcecie, aby ta zieleń była nieco subtelniejsza i jedynie podkreślała niebieskie odcienie naszych pająków, najpierw możecie ją wymieszać w proporcjach 1 do 1 z medium.
I na tym etapie moglibyśmy poczekać, aż figurka wyschnie i od razu przejść do malowania pajęczych oczu na czarno i do ogarnięcia podstawek, uzyskując całkiem przyzwoity standard do grania. Ale chciałbym jeszcze popchnąć kilka szczegółów za pomocą zwykłych akrylowych farb. W tym celu na mokrej palecie i chyba tym razem trochę zbyt mokrej palecie, ponieważ farby miejscami aż nadto się rozwodniły, ale w sumie to nic nie szkodzi, nakładam farby Flat Green oraz Ice Yellow. Łączę je na palecie i nowym kolorem zacznę rozjaśnienia, docelowo przechodząc do czystego Ice Yellow. Tak rozjaśniam najjaśniejsze elementy. Wypustki, kolce czy te łuski, zwał jak zwał, naszego pająka, aby jeszcze bardziej podciągnąć jego kontrast. Używam tego koloru na w miarę dużej powierzchni, głównie właśnie na wspomnianych wypustkach, ale też podkreślam bokiem pędzla linię na pajęczych odnóżach. Kolejne trzy pająki, które mam zamiar zrobić, będą nieco bardziej toksyczne i powiedziałbym to egzotyczne, bowiem nie musimy przecież trzymać się sztywno szaro-burych pająków z oficjalnych ilustracji z gry. Moja gra, moje figurki, mój cyrk i moje małpy, znaczy pająki. Dlatego będą buraczano-żółte. Chyba że ktoś lepiej zna się kolorach, no to użyję akurat do tego magenty, a dokładniej Murder Scene. Tym razem baza naszego pająka zostaje przejechana speed paintem Zealot Yellow.
Gdy całość jest już dostatecznie żółta i jeszcze nie zdążyła wyschnąć, na szybko przechodzę do sceny zbrodni i staram się zblendować oba kolory na pająku. Tam, gdzie jest za bardzo różowo lub po prostu kolor jest za mocny, dodaję nieco żółtego albo po prostu rozcieńczam i blenduję na figurce pędzlem, używając jedynie medium. Na to nie mam raczej tutaj gotowego przepisu, trzeba szyć na bieżąco do tego, jak farba zechce ułożyć mi się na modelu. Tak jak mówię, jestem jedynie amatorem. Jak już cały kontrast powysycha, znowu w ruch wchodzi Ice Yellow i także zaznaczam wszystkie wypustki i krawędzie, aby popchnąć kontrast mojego modelu jeszcze bardziej. Aby jednak uzyskać ten creepy efekt, przed którym ludzie z arachnofobią dostają gęsiej skórki, oczy pająka powinny być czarne jak noc. Dlatego na mokrą paletę nakładam zwykłą akrylową czarną farbę i mniejszym, dokładniejszym pędzlem maluję 4 pajęcze gały na czarno. I tak wiem, na modelu jest aż 8 oczu, ale te dolne 4 są na tyle małe, że stwierdziłem, że po prostu nie będę malować ich na czarno. Być może będą mniej arachnofobiczne.
Na koniec jeszcze biała farba na odpowiednio skręconym pędzlu, aby jego końcówka była jak najbardziej spiczasta, chociaż w tych tanich pędzlach można o tym zapomnieć, sobole jeszcze czekają na swoje pierwsze użycie. Aplikuję małe białe błyski w tępym pajęczym spojrzeniu. W taki właśnie sposób zmalowałem niebiesko-zielone oraz buraczano-żółte pająki. Ale to, co należy jeszcze zrobić, aby doprowadzić figurki do standardu jakiegokolwiek, to jest ogarnięcie podstawek. Do tego mam kupioną milion lat temu specjalną pastę do podstawek. Jest to rodzaj masy akrylowej z piaskiem, którą bez problemu można nałożyć starym pędzlem na podstawkę, uformować do pożądanych kształtów i przy okazji dodać nawet parę kamyków zgarniętych sprzed domu tu i tam. Gdy całość już wyschnie, a szczerze mówiąc na to akurat czekałem najdłużej ze wszystkiego, pokrywam całość czarną farbą, nieco rozwodnioną, aby lepiej wpłynęła w szczeliny pomiędzy piaskowymi drobinami bazy gruntującej. Gdy całość wyschnie, ponownie biały kolor na paletę, stary mały pędzel, otarcie o suchą paletę i szybkim suchopędzlowaniem ogarniam podstawki z kamieniami, aby przygotować je pod farby kontrastowe. Podstawki malowałem głównie kolorem Pallid Bone, miejscami także nieco ciemniejszym brązem Warrior Skin. Końcowy efekt podrasowuję jeszcze gotowymi kępkami trawy z Army Paintera. Pensetą odrywam je z oryginalnego paska, maczam w kropelce wikolu i przyklejam na podstawkę. Nie zapomnijmy jeszcze o najważniejszym, czyli żeby dolną krawędź podstawki przejechać czarną akrylową farbą. No i właśnie, w taki sposób udało mi się ukończyć malowanie wszystkich 6 pająków z gry Podróże przez Śródziemie, a dokładniej z rozszerzenia Cieniste Ścieżki.
Gra ta posiada jeszcze bardzo wiele ciekawych modeli, które też z chęcią pomaluję, o ile wy będziecie tego chcieli. Dajcie więc znać w komentarzach i polajkujcie ten film, jeśli seria w nowym stylu miałaby być kontynuowana. A być może po zmalowaniu większości figurek przeskoczymy też na jakąś inną grę lub nagramy rozgrywkę w pomalowaną wersję podróży przez Śródziemie. Jeśli chcielibyście wspierać ten kanał i pomagać w tworzeniu filmów takich jak ten, sprawdźcie nasz profil w serwisie Patronite i zdecydujcie, czy któryś z progów wsparcia mógłby być właśnie dla Was. Na sam koniec bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz dajcie znać, czy nowy format to dobry pomysł i czy chcielibyście więcej. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie.